Dzisiaj jest 29 sierpień, poniedziałek 2022 rok. Jest to Urząd Miejski w środku. Siedzimy sobie w środku.
Numer Z19, stanowisko 10.
To jest informacja do ławy przysięgłej suwerenów, wszystkich wolnych ludzi, sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i wszystkich pozostałych pracowników, którzy będą pomagali sędziom i prokuratorom pokoju.
13, stanowisko 1. W80, stanowisko 3.
Mamy taką patologiczną sytuację, że dzisiaj, będąc w korporacyjnym budynku prokuratura rejonowa Wrocław Krzyki, sorry, Śródmieście, tamta szefowa, czyli musi być prokuratorka, odmówiła mi swoją decyzją wglądu do akt sprawy, których nie widziałem co najmniej 100 lat, albo 3 ostatnie lata ze względu na wiadomo co, i uzależniła możliwość wglądu do akt, których nie widziałem co najmniej 3 lata, od tego, czy poddam się dobrowolnie wykonywanym czynnościom, które oni jako system chcą ze mną zrobić, czy nie.
Z20, stanowisko 10.
Więc no, chciałem wszystkich tutaj poinformować o tym, jaka to patolka, czyli zgodnie z tym, co było powiedziane, jeśli się nie poddam jakimkolwiek czynnościom korporacyjnym, tym, które oni chcą ze mną zrobić, to nigdy bym nie zobaczył akt swoich, których nie widziałem od 3 lat. Ale przynajmniej dzisiaj złożyłem 3 pisma tam, takie grube właśnie na biuro podawcze prokuratorii rejonowej tam gdzieś na Śródmieściu, mówiące jasno od pierwszej linijki, że Magdalena Kaliszewska, która te wszystkie pozwy tam wysmażyła przeciwko mnie, podpisała i tak dalej, że to ona jest przestępcą i że to wy ścigacie mnie po całym świecie 5 lat, już dokładnie 5 lat, ponieważ przestępca was o to poprosił, dokonując przestępstw.
Numer Z21, stanowisko 10.
O to chodzi, więc dzisiaj właśnie być może to tam jakaś szefowa tego całego bajzlu na kółkach, ta jakaś taka prokuratorka czy jakaś inna, usłyszała to w twarz w swoim pokoju, że Magdalena Kaliszewska to przestępca i to ją ścigajcie, więc przynajmniej dzisiaj to po raz pierwszy chyba od długiego czasu mogłem osobiście tam powiedzieć w tym budynku. Więc patolka systemu polega na tym, że Dopóki nie poddam się jakimś czynnościom, a nie wiem, jakie one są, to nie pozwolą mi zobaczyć akt sprawy, więc mówię po prostu o tym, droga łabo przysięgła suwerenów, abyście wiedzieli o tym, że tego typu rzeczy odchodzą tam w tym Wrocławiu i za to wszystko ten bandyta sądowy Magdalena Kaliszewska zapłaci, oczywiście. Więc tak to po prostu jest. Dzięki.